No właśnie.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Panie, Panie i Panowie, drodzy Kielczanie, w imieniu nas wszystkich pragnę bardzo serdecznie powitać tutaj w Kielcach, w stolicy świętokrzyskiego regionu, w dobrym dla nas miejscu, na Placu Artystów, premiera polskiego rządu, pana Mateusza Morawieckiego. Panie premierze, pragnę panu bardzo serdecznie podziękować za to, że po raz kolejny pan premier jest z nami tutaj w Kielcach. Mam takie przekonanie, że na tej ostatniej prostej będzie pan premier nam tutaj dobrze kibicował, bowiem tu w Świętokrzysko-Małopolskim Okręgu wystawiliśmy świetną reprezentację Polski do Parlamentu Europejskiego.
Odniosły wraz ze swoim zespołem sportowym wielki sukces. Wasze Viva Kielce, Vive Kielce jest w finale Superligi i w tej wielkiej czwórce europejskiej. Gratulacje! Macie znakomity zespół. Koronie Kielce też życzę, żeby takie sukcesy świętowała, bo oczywiście kochamy również piłkę nożną. Szanowni Państwo, my mamy dzisiaj już w Europie znakomitych zawodników w pierwszych ligach, wszystkich najlepszych ligach europejskich. Mam tutaj na myśli naszych znakomitych piłkarzy. I pokazujemy tym samym, że możemy tam odnosić sukcesy. I potrzebujemy też takich znakomitych zawodników, znakomitą drużynę w Brukseli, która będzie broniła naszych polskich interesów. Jednym, jednym z kluczowych czynników, który trzeba brać pod uwagę, jest wiarygodność, szanowni państwo. I tutaj mamy, chcę o dwóch rzeczach powiedzieć, mógłbym o setkach. Pierwszy to, jak ich czołowi działacze naszych konkurentów politycznych mówią otwarcie: dzisiaj nie wprowadzamy rewolucji ideologicznej, ale zaraz po wyborach wprowadzimy. To jest, to nie jest wiarygodność, to jest oszukiwanie wyborców. I z drugiej strony my staramy się w każdym temacie, w każdym projekcie dotrzymywać słowa. Równo dwa lata temu Byłem w Kielcach na Kielecczyźnie dziewiętnastego maja dwa tysiące siedemnastego roku i obiecałem, że w odniesieniu do zakładów Marywil w Suchedniowie będziemy mieli inwestora, inwestora państwowego, który będzie starał się przyciągnąć tam, utrzymać miejsca pracy. I mam dzisiaj, równo dwa lata po tym wydarzeniu, dobrą wiadomość. Dotrzymujemy słowa. Agencja Rozwoju Przemysłu odkupuje od syndyka w Suchedniowie Marywil. Znakomitą drużynę, którą chcę tutaj zaprosić. Pana profesora Legutko, proszę bardzo. Panią minister Annę Krupkę. Pana... To są nasi znakomici kandydaci.